Publikacja wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który usuwa przesłankę eugeniczną z polskiego prawa umożliwiającą aborcję, moim zdaniem to bardzo dobra wiadomość. Dlatego, że w świetle statystyk właśnie na mocy tej przesłanki eugenicznej, czyli możliwości zabijania w łonie matek dzieci chorych bądź obarczonych niepełnosprawnością, zabijano w Polsce rocznie ponad tysiąc ludzi. I tu trzeba przypomnieć, że wśród tych ludzi byli na przykład, były na przykład osoby z zespołem Downa. Akurat tak się składa, że ja przez bardzo wiele lat miałem okazję kontaktować się blisko z osobami z syndromem Downa. Należą oni do moich bardzo bliskich przyjaciół, no, z kręgu wspólnot katolickich Wiara i Światło. I rzeczywiście ten dramat polegający na tym, że, że tacy ludzie nie mogą się rodzić, ludzie bardzo wartościowi, o niesamowicie rozwiniętej uczucio, uczuciowości, którzy potrafią obdarzać nas miłością, no byli po prostu skazani na śmierć. To był jeden, to jest jeden z większych dramatów współczesnej cywilizacji. Na przykład są kraje takie jak Francja czy Wielka Brytania, że tacy ludzie w ogóle już się nie rodzą, nie przychodzą na świat właśnie dlatego, że są abortowani. Cieszę się, że w Polsce oni mają prawo do życia i prawo do obywatelstwa. Oczywiście tu musimy sobie uświadomić, że sama zmiana prawa oczywiście nie uleczy tej sytuacji, nie wystarczy, bowiem matki, które teraz, czy rodziny, w których będą się rodzić niepełnosprawne dzieci, no, wymagają olbrzymiej pomocy, olbrzymiej pomocy zarówno od wspólnoty katolickiej, od sąsiadów, od przyjaciół, jak i także pomocy państwowej. Więc ja myślę, że teraz nie wystarczy się cieszyć o to, że ci ludzie prawo mają, zyskali prawo do życia i nie będą zabijani, ale wszyscy, dosłownie wszyscy jako, jako rodziny, jako społeczności lokalne, jako wspólnota Kościoła i jako społeczność państwowa powinniśmy się skoncentrować na, na wydajnej pomocy, zauważyć, że właśnie wśród naszych sąsiadów czy bliskich są tacy ludzie i to powinno być jedno z najważniejszych zadań. I kolejna sprawa, no, na ulicę wychodzą, już widzimy, będą wychodzić pewnie no, przedstawiciele strajku kobiet. I tutaj no, musimy się nauczyć jakiegoś dialogu z nimi, żeby próbować tych ludzi przekonać, że życie ludzkie jest wartością nadrzędną, że nie może być takiej kompletnej paranoi, że ktoś mówi, że ciało kobiety należy do niej. To nie jest ciało kobiety, to jest także drugie ciało rozwijającego się w niej dziecka, które ma po prostu prawa człowieka zagwarantowane przez konstytucję. Więc myślę, że bardzo potrzebny jest życzliwy, umiejętny dialog ponad tymi wszystkimi emocjami, jakie Polskę po prostu dramatycznie niszczą.